Ostatnia w tabeli Stal Mielec przyjechała w poniedziałek do Lubina, by zmierzyć się z Zagłębiem. To spotkanie kończyło trzydziestą kolejkę P K O Bank Polski Ekstraklasy. Gospodarze ostatnio znajdują się w wysokiej formie, wygrali trzy mecze z rzędu, w tym przed tygodniem trzy do jednego z Jagiellonią Białystok. Jednak na początku to goście stwarzają sytuację. Błąd Hładuna, Wolsztyński i w porę naprawił całą sytuację golkiper Zagłębia. Stal w tym roku zaledwie z jednym zwycięstwem, co ciekawe również odniesionym z Jagiellonią Białystok. I to goście w tych pierwszych minutach mają przewagę. Teraz strzał Karola Knapa i na rzut rożny piłkę paruje Dominik Hładun. Pierwsza akcja Zagłębia to również strzał z rzutu wolnego, uderzał Kajetan Szmyt i tym razem dobra interwencja Jakuba Mądrzyka. Fryderyk Gerbowski. Gerbowski w pole karne uderzał Wołkowicz, piłka przeleciała obok bramki. Stal nigdy nie wygrała w Lubinie w Ekstraklasie, dziś jednak robiła wszystko, by tę niekorzystną statystykę zmienić. Gilamie i piłka wylądowała w rękawicach bramkarza Zagłębia. Teraz akcja gospodarzy, Radwański do Kurminowskiego i Zagłębie prowadziło jeden do zera. Czwarty gol w tym sezonie Dawida Kurminowskiego. Asysta Adama Radwańskiego, prosta akcja, ale jakże skuteczna. I Stal znalazła się pod ścianą, bo strata do bezpiecznego miejsca przed tym meczem wynosiła przecież aż pięć punktów. Wrzutka w pole karne gospodarzy, strzał głową Esselinka i spokojna interwencja Dominika Hładuna. To już doliczony czas gry pierwszej połowy. Łukasz Wolsztyński i Hładun ponownie na rzut rożny. Drugą połowę zaczynamy od stałego fragmentu dla gości z Mielca. Fryderyk Gerbowski będzie pierwszy przy piłce. Fryderyk Gerbowski, dośrodkowanie w pole karne. Wolsztyński, Jaunzems i jest remis jeden jeden. Alvis Jaunzems z pierwszym golem w tym sezonie. Łotysz doprowadza do wyrównania. Kolejne minuty obfitują w liczne sytuacje podbramkowe. Jako pierwsi mają taką gracze Stali. Maciej Domański za lekko, by zaskoczyć Hładuna. Potem piłkę na rzut rożny wybija Michał Nalepa. Stal szybko wznawia grę ze stałego fragmentu gry. Domański do Wołkowicza, ten do Roberta Dadoka. Ileż miejsca ma Dadok! dwa jeden!
Cudowne trafienie Roberta Dadoka. Stal prowadzi w Lubinie, ależ ważna bramka pomocnika z zespołu z Podkarpacia. Zagłębie zaczyna od środka. Damian Dąbrowski do Bartłomieja Kłudki. Kłudka, to zagranie mu nie wyszło, jednak Jakub Mądrzyk pogubił się kompletnie w tej sytuacji i wszedł z piłką do własnej bramki. Tak jest, pan Sebastian Krasny gwiździe i pokazuje na środek boiska w Lubinie znowu remis. No bramka kuriozum, bramka, która może kosztować Stal Mielec bardzo, bardzo wiele. Nie ma wątpliwości, piłka przekroczyła linię bramkową i ostatecznie zapisano to trafienie jako samobójczego gola Jakuba Mądrzyka. Chwilę później znów uderza Kłudka, Mądrzyk interweniuje na raty. A goście ten mecz kończyli w dziesiątkę, bo Zenger złapał kontuzję, a że zmian już nie było, no to Zagłębie miało przewagę jednego zawodnika i Tomasz Pieńko próbuje tę sytuację wykorzystać, zagrywa wzdłuż bramki. Nie zdążył do tej piłki Rafał Adamski i to spotkanie kończy się rezultatem dwa do dwóch. Zagłębie remisuje ze Stalą Mielec, załamany Jakub Mądrzyk. Trzeba jednak pamiętać, że ten bramkarz wielokrotnie w tym sezonie ratował Stal Mielec przed utratą bramki. Rzut oka na tabelę, w tym momencie Stal jest na siedemnastym miejscu, ma cztery punkty straty do Lechii Gdańsk. Zagłębie jest czternaste i ma sześć punktów przewagi nad strefą spadkową. Zagłębie Stal dwa do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.